Odkurzacz przenośny Navitel C L sto to lekkie i poręczne urządzenie, dzięki któremu z łatwością usuniesz zabrudzenia w swoim domu, samochodzie lub biurze. Potężny akumulator w połączeniu z filtrem HEPA, wbudowaną latarką i regulowaną dyszą sprawią, że odkurzanie stanie się prawdziwą przyjemnością. Odkurzacz Navitel jest urządzeniem poręcznym i kompaktowym. Waży on zaledwie pięćset siedemdziesiąt gramów, co oznacza, że można go używać zarówno podczas doraźnych porządków w domu, jak i samochodzie. Obsługę urządzenia ułatwia ergonomiczny zestaw przycisków, które można obsługiwać za pomocą jednej ręki. Opływowy kształt sprawia, że można go schować w dowolnym miejscu. Już nie musisz martwić się o dostęp do gniazdka dwieście trzydzieści woltów. Za zasilanie urządzenia odpowiada akumulator o napięciu jedenastu i jednej dziesiątej wolta i łącznej mocy stu watów. Dzięki niemu czas pracy odkurzacza przy mocy ssania wynoszącej dziesięć kilopaskali wynosi aż dwadzieścia minut, a przy trzynastu kilopaskalach trzynaście minut. Akumulator jest ładowany za pomocą złącza U S B C, dzięki czemu udało się skrócić czas ładowania do minimum. Wszystko po to, abyś mógł korzystać z urządzenia w sposób jak najbardziej efektywny. Odkurzacz przenośny Navitel C L sto został wyposażony w filtr HEPA, który zapobiega przedostawaniu się drobnych cząsteczek brudu i kurzu bezpośrednio do otoczenia. Oznacza to, że wszystkie wchłonięte przez urządzenie zanieczyszczenia będą znajdować się w szczelnym, przezroczystym pojemniku. A gdy filtr będzie już mocno zanieczyszczony, z łatwością będziesz mógł go wyjąć, umyć i zamontować ponownie. Dzięki temu powietrze znajdujące się w Twoim otoczeniu nie będzie zawierać groźnych zanieczyszczeń oraz alergenów. Dzięki uniwersalnej dyszy z możliwością regulacji z łatwością dotrzesz nawet do trudno dostępnych miejsc. Skutecznie eliminuj zanieczyszczenia znajdujące się w wąskich przestrzeniach w domu, biurze i samochodzie. Dzięki końcówce wyposażonej w specjalną szczotkę będziesz mógł też usuwać brud z wymagających powierzchni, takich jak dywany i tapicerki. Skorzystaj z możliwości, jakie oferuje Ci wbudowana lampka. Będzie ona bardzo pomocna w słabo oświetlonych miejscach. W razie potrzeby możesz też wykorzystać ją jako oświetlenie awaryjne. Obsługa lampki odbywa się za pomocą pojedynczego przycisku, dzięki czemu z łatwością wybierzesz tryb odpowiedni dla siebie. Odkurzacz przenośny Navitel C L sto pomoże Ci zadbać o czystość Twojego otoczenia. Z nim codzienne porządki staną się prawdziwą przyjemnością.